Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Trackmania Nations Forever B czternaście. Miał być prosty, prosty się nie okazał. Jak na razie. <clears throat> No niestety, nie udało mi się tu nic zdziałać. Mam nadzieję, że przy tej próbie nagrywania będzie lepiej. Tutaj miałem olbrzymie problemy, wam powiem, z tym skokiem. Kompletnie mi wyleciało z głowy, jak tu się jechało. Jak tam się skakało przede wszystkim, żeby nie stracić za dużo. Może coś wymyślę. Takie coś? Oj, na pewno nie. Jeżeli to opanuję, no to autora powinniśmy zdobyć bez problemu. Jak nie mam. Ale najpierw trzeba się wstrzelić dobrze w tę trasę. Nie wiem, poprawimy coś tu, czy nic? Na razie na to nie wygląda. A może? Może chociaż minimalnie? Jakiś rekordzik? Tak, coś będzie. Coś będzie, ale czy będzie autor, to raczej powątpiewam. No właśnie. O, to chyba nie było takie proste, jak myślałem jednak. Jestem niepocieszony. Nie, tak, nie, tego nie zrobimy. Czy coś z tym skokiem było? Co było nie tak, a jak powinno być? Dobre pytanie. Też po tych zakrętach ładnie jadę, natomiast tu mnie wyrzuca. Za mocno. Hmm. Jak to się robiło? Mam nadzieję, że sobie przypomnę w miarę szybko. Może takie coś. No to już chyba lepiej wygląda, nie? Zdecydowanie. Dobra, spróbujmy tędy. Ile mamy przewagi? trzynaście setnych, czyli praktycznie żadna przewaga, ale coś jeszcze się udało tu ugrać. No, piękny wynik. Piękny wynik. Popraw. Autor ile miał? trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt osiem. Całkiem nieźle, trzeba przyznać. Dobra, weźmy się jeszcze za P piętnaście. Też chyba nie była aż tak trudna. Chyba. O ile dobrą trasę wybrałem. Bo może mi się pomyliło z inną, kurczę, i będę miał teraz nieciekawy ząg. Ale nie, to jest chyba to, co myślę. Tak, to jest to. Więc powinno wyjść chyba z tą traską i z tym autorem. Tu przyspieszymy sobie. Teraz tu... O! Powinienem z driftem wejść. Dobra, poprawimy przy następnej okazji. Na razie się przejedziemy. Tu pamiętam, że jest właśnie na piachu problem.
Ale pojedziemy do końca już. Zapoznamy się z trasą. Czemu by nie? No i tu zaraz zakończenie. Wow! Dobra, <laughs> tego nie przewidziałem, że tam banda jeszcze będzie wystawać. Ja już miałem ponad półtorej sekundy przewagi, czy prawie półtorej sekundy przewagi nad złotem. To kurde, nie będzie takie trudne chyba. Mam nadzieję. Znowu zapomniałem o drifcie. Oj, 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 właśnie, nie można zahaczyć o te skarpy. Wtedy zupełnie tracimy przyczepność, no jest po wyścigu. Jak na załączonym obrazku było widać. Może teraz będzie lepiej. Okej, skok. Dziwi mnie dobry przejazd złota. Przynajmniej do pewnego momentu, bo później odstaje e, dramatycznie. Tu już mamy dwadzieścia sześć setnych i za chwilę mu dorzucimy bardzo dużo. Chyba mnie spowolniło coś. Ta. Tu autora nie ma być prawa. Jak mniemam. dwa pięćdziesiąt dwa, no właśnie. Nie, popraw. Spowolniło mnie strasznie, to czułem po prostu po lądowaniu. Że jest dramat. Co ja robię? Czemu się zagapiłem? Nie wiem. Nie mam pojęcia. No co jest? Kurczę, jak ja nie lubię tego w tych bolidach. Strasznie mnie to denerwuje, wam powiem. Że przy lądowaniu takie cuda się dzieją, jak było widać. Więc spróbujmy to poprawić. Może jakoś. I zdobyć autora. Przecież musi się udać któregoś razu. O właśnie. osiemnaście setnych. No i tutaj, żeby nie stracić teraz, jak poprzednio. Jest szansa. Jest szansa. trzynaście setnych. Dziękuję ślicznie, więc niewiele brakowało. Plan wykonany. czterdzieści jeden dziewiętnaście. Kolejny remis z autorem. Ale ja nie będę narzekał. Liczy się efekt końcowy, który jest taki, że mamy kolejne dwie trasy. Zostały nam B dziesięć i B trzynaście i poziom zielony będzie definitywnie zakończony. Do usłyszenia.